Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj robimy wielki opening. Połowę karnetu zadymiarskiego. Na razie ten na dole tylko. Od trzydziestego ósmego poziomu do siedemdziesiątego. I teraz Wam jeszcze pokażę, czego mi brakuje. Do Shelly już wszystko mamy, do Nity, do Colta jeden Star Power, do Bulla doszedł właśnie nowy. Nazywa się Tupacz. Jeden Star Power, do Jessie jeden Star Power, do Broka dwa. U Dynamike'a wszystko jest, u Bu wszystko jest, u Tika też. U ośmiobitowca nie ma gadżetu, więc ten gadżet, u Emz nie ma nic. Tutaj później go sobie ulepszymy, zapewne. Do Barleya dwa Star Powery. Do Poco mamy wszystko. Tutaj do Karla dwa Star Powery. A dalej to już nic. A tak to tylko nowych zadymiarzy: Tarę, Maxa, Pana Pekiełka, Spike'a, Kruka, Sandiego i Amber. Jak zapewne pamiętacie z ostatnich odcinków, polujemy na Max, bo jest najbardziej prawdopodobne, że mitycznego wydropimy. Ale tak, y, tak to bym chciał Amber albo Kruka. Idziemy do openingu. Na początku sobie pootwieramy te małe skrzyneczki. trzydzieści monet, cztery do Poco i osiem do Surge'a. pięćdziesiąt monet, siedem do Bibi, dziesięć do Rico. trzynaście monet, pięć do B, sześć do Daryla. dwadzieścia monet, sześć do ośmiobitowca i dziesięć do Daryla. I dużo tego nie jest. dwadzieścia monet, pięć do Franka i sześć do Daryla. A, to duża skrzynka. czterdzieści pięć monet, osiem do Tika, osiem do ośmiobitowca i dziewięć do Bo. No okej, nawet spoko. dwadzieścia gemów. Wzrosły nam trochę. piętnaście monet, cztery do Leona i sześć do Piper. pięćset monet, pięćset punktów, które przeznaczymy do Tika. Okej, no i oczywiście już ulepszony na maksa, kolejny zadymiarz. I jeszcze monetki. Pakiet odznak sobie zostawimy albo na koniec, albo do następnego odcinka. Okej, no i Tika też możemy ulepszyć, ale na razie zostawię go sobie. Okej, a teraz lecimy z dużą skrzynką.
No, trzy przedmioty, siedemdziesiąt dziewięć monet, osiem do Gina, jedenaście do Piper, trzynaście do Gale'a, no i niestety nic nie ma, tylko jeszcze dwieście podwajaczy. Okej, no i teraz tak mega box. siedem przedmiotów. Ja, sto pięćdziesiąt jeden monet, dziewięć do Penny, trzynaście do Gina, osiemnaście do Jackie, dwadzieścia jeden do Piper, dwadzieścia pięć do B i teraz dwie świecące karty. Jak zostawicie łapkę, subika, to musi być nowy zadymiarz. No, Gwiezdna moc do Broka. Rakieta numer cztery. Brock ładuje czwartą rakietę do swojej wyrzutni, zwiększając liczbę pocisków i wyrzucając termos, który trzymał w wyrzutni numer cztery. Ok, teraz trzymajcie kciuki. No i kolejny Star Power do Jessie, Gwiezdna moc. Energia. Jessie może naprawić swoje działko, strzelając do niego i przywracając mu w ten sposób osiemset punktów brakującego życia. Okej, no bardzo dobra skrzynka. I lecimy teraz z dużą skrzynką. czterdzieści pięć monet, dwanaście do Gale'a, dwanaście do Surge'a i piętnaście do Nani. <clears throat> Kolejna duża skrzyneczka. siedemdziesiąt monet, osiem do Jackie, dwanaście do Mortisa i dwadzieścia do Penny. No więc jak nam tak dobrze idzie, to mega box. sześć przedmiotów. I ja znowu. Nie, no to już jest sto siedemdziesiąt dwie monety, dziesięć do Surge'a, dwadzieścia jeden do Dynamike'a, dwadzieścia trzy do Mortisa, trzydzieści dwa do B, trzydzieści pięć do Colette. I teraz trzymajcie kciuki. Musi być nowy zadymiarz. No, gadżet do ośmiobitowca. Cartridge z hatem. Ośmiobitowiec natychmiast teleportuje się do swojego wzmacniacza obrażeń. Okej, teraz lecimy z dużą skrzynką. sześćdziesiąt dwie monety, dwanaście do Bibi, dwadzieścia osiem do Leona. A, mega skrzynkę dajemy. pięć przedmiotów, dwieście dwadzieścia siedem monet. Okej, szesnaście do Bu, szesnaście do Poco, trzydzieści do ośmiobitowca, trzydzieści jeden do Leona i trzydzieści osiem do Gina. No teraz nie ma nic, ale okej, pójdziemy sobie trochę poulepszać, bo jak widzicie trzynaście zadymiarzy do ulepszenia.
Okej. trzydzieści osiem monet, dziewięć do Bibi, pięćdziesiąt do Bu. Nie, no to musi być już zadymiarz. Dobra, gadżet do Bula, tupacz. Byk może przerwać superatak i spowolnić wszystkich przeciwników na półtora sekundy potężnym tupnięciem. Ładunki na mecz trzy. Nie, no to już jest za grube. Kolejny megabox. Teraz trzy razy się zakręcę, ok. Raz, dwa, trzy. Ok. Sześć przedmiotów. Nie, no ja nie wierzę. To zawsze działa. sto siedemdziesiąt sześć monet. jedenaście do Colette. dwadzieścia jeden do Mortisa. <clears throat> dwadzieścia pięć do Poco. dwadzieścia sześć do Gina. dwadzieścia siedem do Jackie. I teraz trzymajcie kciuki. Musi, musi być już zadymiarz. Nie ma szans. Co? Ja. Crow. Nie wierzę. Moja druga legenda. Kruk wystrzeliwuje trzy zatrute sztylety. Jego superatakiem jest szok, podczas którego rzuca sztyletami zarówno w trakcie lotu, jak i w chwili lądowania. Nie no, dla mnie to teraz jest szok. Ja nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Te trzy obroty to już... Ja... Dobra, zostawcie subika i łapkę i znowu będzie siódemka albo szóstka. Szóstka, nie no. W każdym megaboksie, może oprócz jednego, była szóstka, a w jednym nawet siódemka. sto siedemdziesiąt monet, osiem do Poco, dziesięć do Emz, dwadzieścia sześć do Penny, dwadzieścia osiem do Mortisa, czterdzieści jeden do Jackie. Nie no, teraz zostawiliście pewnie ze sto łapek w górę. I subów to nawet nie wiem ile, bo tak to się już nie może poszczęścić. A jak będzie da- znowu zadymiarz, to... Co? Tara. Tara. Mityczny. trzy na sześć. Ja. No teraz to już chyba dwieście jest łapek. Ja. Naprawdę. Takiego szczęśliwego openingu nigdy nie miałem. Dwóch zadymiarzy. Legendarny i mityczny. Nie wiem, już dwa star powery chyba i cztery gadżety. Nie, nie mam już rachuby po prostu do tego. Nie no. Tara to już jest naprawdę za, za dużo. Za dużo jak na ten jeden odcinek. Dobra, duża skrzyneczka. siedemdziesiąt dwie monety, dziesięć do Bibi, trzynaście do Surge'a i pięćdziesiąt do Jackie. Jakbym teraz coś głupiego już mówił, to przepraszam, ale takie, takie emocje, że dobra.
Szóstka. Ja, szóstka. sto pięćdziesiąt dziewięć monet, jedenaście do Colette, piętnaście do Bibi, szesnaście do Emz, dwadzieścia dwa do Jackie, pięćdziesiąt sześć do Gale'a. Zostawcie łapkę. Gadżet do El Primo, wzmacniacz suple-, suplesu. El Primo chwyta najbliższego przeciwnika w zasięgu i przerzuca go przez swoje potężne barki. Ładunki na mecz trzy. Nie, no ja... Nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Dobra. Trzymajcie kciuki. osiemdziesiąt osiem monet, jedenaście do B, trzynaście do Surge'a i piętnaście do Bibi. Okej, ostatni megabox. Dobra, jeszcze raz się zakręcę. Raz, dwa, trzy. Okej, zobaczymy. Sześć przedmiotów. Ja. Naprawdę. dwieście dwadzieścia dziewięć monet. dziewięć do Surge'a, trzynaście do Daryla, osiemnaście do B, dwadzieścia sześć do Kruka, dwa-, trzydzieści pięć do Leona. Trzymajcie kciuki. Dobra. Gwiezdna moc do Bulla, Berserker. Jeśli punkty życia Bulla spadną poniżej czterdzieści procent, podwoi się jego prędkość przeładowania i jeszcze dwieście podwajaczy. Nie, no to już jest naprawdę świetny odcinek. Ok, pakiet odznak jeszcze do Big Gale'a i Jessie. Bardzo fajnie. Okej, no jak tam, tak nam dobrze idzie. No, przepraszam, ale mega skrzynka jeszcze jedna musi być. Sześć przedmiotów. sto pięćdziesiąt cztery monety. dwanaście do Tary. dwadzieścia do Penny. dwadzieścia dwa do Dynamike'a. trzydzieści trzy do Emz. trzydzieści pięć do Poco. Trzymajcie kciuki. Dobra. Gadżet do El Primo. Pas asteroid. El Primo wzywa mały metero-, meteoroid, który uderza w najbliższego wroga, zadając dwieście tysięcy obrażeń i niszczy mury. Ładunki na mecz trzy i jeszcze czterysta podwajaczy żetonów. Okej, no. Ten jakże szczęśliwy odcinek. No musimy niestety już skończyć. Cześć!